Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko na moim kanale. A dzisiaj mamy kochani wymianę zdrapkową z kanałem Magiczna Zdrapeczka. To jest kanał Anulki. Bardzo Was proszę kochani, zajrzyjcie sobie do Anulki i zostawcie jej serduszka, łapeczki. Anulka zaproponowała mi wymianę. Wymiana jest na trzydzieści złotych. No, ale tutaj mamy troszkę więcej. E, kochani, zakryłam tu dane, tak o luźnym tym. <laughs> No dobra, będziemy teraz otwierać. Ania już nagrała filmik. E, nie zdradzę Wam, kochani, zajrzyjcie do Anulki sami. Zobaczymy, co nam tu Anusia kochana wysłała. No, umówiliśmy się na zdrapeczki, a tu jest troszkę więcej. No dobra, patrzymy, kochani, patrzymy. O, pierwsze nam się wysunął długopisik. O, zobaczcie, jaki fajny. <laughs> Super, super, kochani. Jak się wypisze, na pewno będzie następny drapak. Dziękuję Ci, Anulka. Zobaczcie, jaki fajniutki. <laughs> Super, Aniu. Co my tu mamy jeszcze? Mamy Grzesia gofrowego. Bardzo, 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 bardzo dobry. Waniliowo-czekoladowy z orzechami laskowymi. Będziemy wcinać. Dobrze, co my tu jeszcze mamy? Ojejku. A to co to? Mm, jakaś polska. Zobaczymy sobie. Mm-hmm. O, mała popielniczka. <laughs> Nie, kochani, żartuję, żartuję. To jest chyba magnes. Nawet nie, to nie jest magnes. Anulka, napisz mi, co to jest, ale jest bardzo fajne. Podejrzewam, że popielniczka, <laughs> ale śliczna, nawet jeżeli. E, bardzo Ci, Aniu, dziękuję. O kurczę, normalnie, co my tu jeszcze mamy? O, zobaczcie, bardzo fajne. To są, to są zapałki, kochani. Ale jakie wykonanie, super. Ze Szprotowa. Nie widziałam, patrzcie. No pięknie, wykonanie piękne. To chyba będzie magnes. Bardzo, bardzo fajne, Anulka. Dziękuję Ci. Pamiątka bardzo fajna. Co my tu mamy jeszcze? Hmm. Mamy pszczółka, cukiereczki musujące. Fajnie, bo ja lubię. Bardzo.
Same pyszności. Same pyszności. Ojej, Anusia. Proszę, a kuku, żelko pianki. Owocki. Ojej, aż mi ślinka poleciała. <laughs> No pycha, pycha. Bez żelatyny. Hmm. Dobrze. Mamy, kochani, też drapeczki. Tak, mam jeszcze, już tutaj w kopertce nic nie ma. Mamy zdrapeczki. Co mamy za zdrapeczki? Ojej. Happy siedem. Proszę. Owocowa eksplozja. No, fajnie. I love you. Wielka kasa. <laughs> I moje ukochane linie. Wiedziałaś, Anuś, co wybrać. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. No to bierzemy się do drapanka, bo mamy tutaj dwie zdrapeczki pracochłonne. No i tyle tych gadżetów. Ojejku. Dobrze, przybliżymy troszeczkę. No i trzymajcie kciuki, kochani. Drapiemy sobie. Szukamy, szukamy liczby szesnaście i piętnaście. O, proszę, jakie fajne, blisko koło siebie. I co mamy? Mamy jedenaście, mamy dwadzieścia sześć, osiemnaście, blisko, blisko, trzydzieści. Tutaj mamy dwadzieścia cztery, czternaście oboczek, dwadzieścia trzy i, kochani, dwadzieścia osiem. A w bonusie mamy księżyc. No dobra, czyli ta zdrapeczka jest przegrana, nie szkodzi. Teraz mamy owocową eksplozję. No to lecimy sobie z tymi owockami tutaj i szukamy gruszki. Gruszki są na samym dole, aż cztery. No widzicie? Dobrze. Jeszcze gdzieś nie. Następny symbol to mamy cytrynki. Proszę, cytrynkę mamy tutaj. I na dole, i jeszcze niżej. No jest cytrynek troszkę. Dobra, mamy cytrynki. Następny symbol to karambola. Mamy, musimy gdzieś mieć, o jest tutaj. I dwie następne są tu. Gdzieś jeszcze? Nie. Ok, następny symbol to kiwi. Kiwi mamy tu. Kolejne.
Mamy tak. No i fajnie. Następną to mamy co? Kokosik. Kokosy i melony każdemu się marzą. No ale, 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 no, tylko się marzą. Dobra, mamy następny symbol, ananas. Mamy ananasik. I kolejne. Super. Kolejny symbol to brzoskwinia. Brzoskwinka jest tutaj. Kolejna i następna i jeszcze jedna. Dobra. Drugi rząd. Mamy pomarańcze. Proszę bardzo, mamy pomarańcze. Następny symbol arbuz. Mamy arbuza. Dawno nie drapałam owocówki. A Anusia sprawiła mi taką przyjemność i mi zakupiła owocową eksplozję. Dobrze, tutaj mamy. Następny symbol to awokado. Mamy. Mamy awokado. Kolejny symbol to winogron. Mamy winogron. Dobrze. O, tu jest jeszcze jeden. Ok. No i przedostatni symbol to jabłko. Mamy tutaj jabłuszka. Gdzieś jeszcze? Nie. No i ostatni, kochani, no to melon. Czy melon coś nam da? Nie, nie dał nam. No ale trudno, nie przejmujemy się, prawda? To tylko zdrapeczki. To jest tylko zabawa. Tak. Następna zdrapeczka to I love you. Proszę bardzo. I co mamy? Mamy dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, siedemnaście i osiemnaście. No i mamy, a mamy sześć, szesnaście oboczek, dwadzieścia cztery oboczek, trzydzieści jeden, piętnaście. Następny mamy dwadzieścia dwa, zobaczcie, po środku. Kolejny dziewiętnaście też obok, trzydzieści, czwóreczka, no i kochani dziewiąteczka. Także ta zdrapka też jest przegrana. Sprawdźmy sobie kontrolne, bo ja lubię pogubić.
Mamy H M. Dobrze. No to teraz co zrobimy wielką kasę. No i szukamy. Mamy dwadzieścia dwa, siedem, jedenaście, czterdzieści sześć i dwadzieścia sześć. No i szukamy, kochani. Mamy osiem, zaczynamy oboczkiem. Mamy trzy i piąteczka. dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, sześć obok, trzynaście, czterdzieści dziewięć, siedemnaście, czterdzieści pięć obok, dwadzieścia siedem obok, dwadzieścia pięć też oboczek. Nie szkodzi, nie szkodzi. Dwójeczka, to są tylko drapki, no niestety. trzydzieści dwa, nie ma się czym przejmować. szesnaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy, czterdzieści cztery, trzydzieści siedem i ostatnia, kochani, dwadzieścia osiem. No i tak się zdarza. Sprawdźmy sobie kontrolne. Mamy S T U, czyli zdrapeczka do Koszalina. No kochani, teraz mój rarytasik. Musimy się tak zmieścić, żebyśmy fajnie wszystko widzieli. No i pierwszy symbol to mamy arbuz. Mamy arbuzik tutaj. Jest kolejny. Tutaj też mamy. Mamy tu arbuzik. Tutaj też mamy arbuza. Dobrze, sprawdźmy sobie jeszcze, ale chyba nic nie pominęłam. Ok, co szukamy? Szukamy teraz gwiazdy. Tak, tutaj mamy gwiazdeczkę. Jest kolejna. Dobrze. Mamy też tutaj na samym dole i gdzieś jeszcze? No nie ma. Ok. Następny symbol, kochani, to biedroneczka. Mamy biedroneczkę w kropeczki. Kolejna.
Tak. Jest następna. Mamy następną. Ale biedronek, ho, ho, ho. Mamy biedroneczki. Dobra, wszystkie biedronki? Chyba wszystkie. Dobrze. Następny symbol to moneta. Mamy tu monetę. No i tylko jedna jest moneta, kochani. Dobrze. Kolejny symbol to łódź. Szukamy łódź. Mamy tutaj. Gdzieś jeszcze jest kolejna. Brakuje nam diamentu. Mamy łódź. Mamy tutaj też. Proszę bardzo, dwie łodzie. No i tutaj nie ma. Myślę, że nie zgubiłam żadnej. Dobrze, następny symbol to piłka. Czy mamy gdzieś piłeczkę? Jest piłeczka tutaj. I kolejna. Dobra. Fajnie. Następny symbol to klucz. No i kluczyk mamy tutaj. Są kluczyki, kochani, są. Mamy klucz i kolejny. I kolejny. Dobra. Następny symbol to ptok. Mamy ptoka gdzieś? No nie widzę żadnego ptoka. Dobra, nie to nie. Teraz co mamy? Rower. Czy mamy gdzieś rowerek? Ale rowerka też nie widzę. Nie ma. No to teraz sak-, sakwę. Czy mamy gdzieś sakwę? Mamy tutaj. Tylko jedną. Dobrze. No to kolejny symbol to krab. Krabik jest. Tu mamy krabiki. Jest też krabik. Tu mamy krabika. Gdzieś jeszcze? Nie. Już nie ma krabików. Skończyły się. Dobrze, następny symbol to popcorn. Mamy, tu mamy popcornik. Jest kolejny.
Tutaj też. I tu mamy. Dobrze. To chyba by było na tyle. Następny symbol to leżak. Leżaczek jest. Następny mamy leżaczek. I to by było na tyle. Co mamy teraz? Balony. Czy mamy balony? Tak, mamy baloniki tutaj. I są następne. I kolejne. Tak. Dobrze, teraz mamy dzwon. Szukamy dzwona. Jest. Mamy też dzwon. Tu mamy też dzwon. Ok. Następny mamy okularki. Czy są? Mamy okularki tutaj. Czy gdzieś jeszcze? No ja nie widzę. Dobrze, następny symbol to wiatrak. Wiatraczek mamy tu. Jest kolejny i następny. No i koniec. Kolejny symbol to cytryna. Ale cytryny chyba nie widziałam nigdzie. Sprawdźmy sobie. No nie ma. Nie ma cytrynki. Dobrze, no to teraz tęcza. Tęczę mamy tu. Kolejna. I to by było... A nie, tu jest jeszcze... O nie, jest jeszcze jedna tęcza. Ok. Następny symbol to klapeczki. Mamy klapeczki gdzieś? Tak, mamy klapeczki. Dobrze. Kolejny to mamy kwiatuszek. Mamy kwiatuszka jednego. Dobrze, teraz szukamy kości, ale kości nie ma. Kolejny symbol to księżyc. Mamy księżyc na górze. Jest tutaj też. O, i mamy linię, Anulka. No zobacz, mamy, kochana, linię. Super. Trafiła się jedna trapeczka. Fajnie.
Teraz mamy tu też księżyc i tu jest księżyc. Dobrze, co mamy kolejne? Słonika. Słonik jest tu. No mamy jednego słonika tylko, czyli będziemy mieli malutkie szczęście, ale to nieważne. Korona. Korony chyba nie widziałam. Nie, korony nie ma. No i ostatni symbol, motyl. Dobrze, szukamy motylka. Mamy tutaj. Jest motylek. Jest drugi. No i to by było na tyle. No dobrze, kochani, no to co mamy? Biedronkę mieliśmy, balony mieliśmy, księżyc był i wiatrak był. Wygrana to dwadzieścia złotych. No fantastycznie, Aniu. Udało Ci się wybrać mi zdrapkę szczęśliwe ekstra linie moje i wygrałam na niej dwadzieścia złotych. Bardzo Ci, Anulka, dziękuję za całą wymianę, za te pyszności. Naprawdę, cuksy jak najbardziej. Za wafeleczka kochana, za te pamiątkowe gadżety. Naprawdę, bo powiem Ci, że jestem zadowolona, naprawdę. To jest w ogóle jakby delfin, a ja bardzo, bardzo uwielbiam delfiny. Podobają mi się. No i ten piękny długopis, który zamieni się później w drapaka. Na pewno go wykorzystam w ten sposób, nie zostawię go tak. No dobrze, kochani, ja już będę kończyć. Zapraszam Was jeszcze raz na Anusi kanał. Zostawcie tam proszę łapeczkę, subskrypcję i komentarz, że jesteście ode mnie. Będę Wam bardzo, bardzo wdzięczna. No i do usłyszenia, kochani, do następnego odcinka. Buziaczki, pa!